Wykorzystują przerwę w grze do przeprowadzenia zmiany.
Nowa twarz na boisku oznacza zazwyczaj zmianę schematu rozgrywania akcji. Może to im pomoże objąć prowadzenie.
Udana interwencja, ale teraz rywale rozpoczną od rzutu rożnego.
Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice. Teraz tylko nie zmarnować szansy.
Ale mu teraz ta piłka odskoczyła. Zdrowo przelobował nie tylko bramkarza, ale i poprzeczkę.
Pewnie nie taki był zamiar, ale cóż, zdarza się. Na swoją obronę zawsze może powiedzieć, że nie dał bramkarzowi szans na sięgnięcie piłki.
I po akcji strata. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Patrzę na zegarek, mecz dobiega końca. Każda bramka będzie na wagę zwycięstwa. Szansa! Czy przełamie impas? W końcu! Wreszcie zaczęło się strzelanie w spotkaniu, w którym długo żadna ekipa nie mogła się przemóc.
Mam nadzieję, że teraz gole posypią się jak z rękawa. Jest bramka dająca prowadzenie. Zrozumiała satysfakcja trenera. Teraz zapewne będzie chciał, by potwierdzili swoją wyższość, strzelając jeszcze jedną bramkę. Jednobramkowe prowadzenie bywa kruche.
Ten zawodnik od dłuższego czasu znajdował się na celowniku sztabu trenerskiego Lipska.
Myślę, że zawodnik tej klasy wniesie do nich powiew świeżości. Ma wszystko, czego im potrzeba. Jakość, ambicje, determinację. To prawdziwy zawodowiec. Zrobiło się teraz groźnie.
Tak! Ależ się rozpędzili! Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni, rywalom będzie trudno wyrównać.
No, nie mogą zostawiać takich luk. Słaba postawa w defensywie i nic dziwnego, że drużyna przeciwna, mająca przewagę liczebną, z łatwością pakuje piłkę do siatki.
No to mamy dwa do zera. Decyduje się na indywidualny rajd. Groźnie, może strzelać! Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Sztab Cracovii przeprowadza zmianę. Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić.
Wrzuca piłkę w pole karne. No i zapisujemy ten strzał głową. Tyle, że piłka poleciała niezupełnie tam, gdzie powinna. Albo powiedzmy wprost, zupełnie nie tam, gdzie trzeba.
Pewnym usprawiedliwieniem jest presja ze strony linii obronnej, ale i tak oczekiwalibyśmy lepszego efektu.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Technicznie teraz na dojście, ale precyzyjnie. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Strata. Nic z tej kontry nie będzie. Czy trafi? Mamy bramkę, proszę Państwa. Ale to chyba miły akcent na pocieszenie dla kibiców, bo nadal wysoko przegrywają, a do końca niewiele.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing, szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Właśnie się dowiedzieliśmy, że padł gol w spotkaniu Korony Kielce.
Bramka dla Śląska Wrocław. Jest tam pięć do jednego. Na
To może być gol! Tak jest! Mamy kolejnego gola! Przypieczętowują okazałe zwycięstwo. Nie ma złudzeń, kto jest lepszy.
Zobaczmy to podręcznikowe, dwójkowe rozegranie, podanie i odegranie z pierwszej piłki. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Jeśli sędzia uzna, że mogła tu paść bramka, będzie czerwona kartka. No tak, tu nie było się nad czym namyślać. Sędzia sięga po czerwoną kartkę.
Przepisy w tej kwestii są jasne.
Teraz przed szansą. Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem cztery bramki przewagi.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na trzy punkty.
Jest przerwa w grze, zatem można przeprowadzić sygnalizowaną wcześniej zmianę.
Ciekawe, czy w ten sposób uda im się zdobyć bramkę na wagę zwycięstwa. Czasu na zegarze naprawdę niewiele.
Poradził sobie, minął zwodem. Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Próba odbioru w ataku. Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać. Usiłuje strzelać. Niezła okazja, aby otworzyć wreszcie wynik spotkania. Ale nic z tego. Wciąż z utęsknieniem czekamy na jakiegoś gola.
Mamy już trochę dosyć bezbramkowego wyniku, więc doceniamy każdą próbę zmiany tego stanu rzeczy, ale następnym razem muszą być skuteczniejsi.
Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Czy trafi do siatki? Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone.
Ależ tu jest elektrycznie teraz na stadionie. Wciąż utrzymuje się remis, ale fani wierzą, że ich doping może okazać się decydujący.
Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową. To nie mogło wpaść.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Nie utrzymali teraz piłki. Bramka w takim momencie spotkania byłaby decydująca, ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. I to tyle z tej akcji. Jest komu podać.
Wyszedł sam na sam, uwaga! Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca? Powtórka dodatkowo eksponuje te fatalne błędy i to, że strona atakująca miała przewagę liczebną. Nie można zostawiać takich dziur w formacji defensywnej. Wystarczy kilka zagrań i piłka wędruje do siatki.
Okazja! Nie zepsuć tego! Wciąż może być ciekawie. I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna.
To była ładna akcja, ale po prostu karygodne błędy w defensywie i pozwolenie na zyskanie przewagi liczebnej. Jak można tak zostawić bez krycia własną bramkę? Oj, będą to rozpamiętywać.
Na razie dwa zero. I teraz mamy przechwyt. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Teraz jest niepilnowany. Gol! Gol! Trzy razy gol, bo to jego trzecie trafienie.
No, nie mogą zostawiać takich luk. Słaba postawa w defensywie i nic dziwnego, że drużyna przeciwna, mająca przewagę liczebną, z łatwością pakuje piłkę do siatki.
Podwyższyli zatem stan spotkania na trzy do zera. Dobrze teraz, będzie okazja. Mogło być groźnie, ale wybija sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo.
Zmiana. Zobaczymy, co przyniesie ta roszada.
Świeże siły, żeby dowieść to nieznaczne prowadzenie do końca, do którego już coraz bliżej.
Dobra presja teraz, mają piłkę. I strzela Szczepański! Z poświęceniem i skutecznie. Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny i może im to dać wyrównanie. Blokuje tam dośrodkowanie. Takie dogranie z boku mogło być groźne. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. W takim miejscu mogą zaatakować. Teraz obie drużyny mają problemy z utrzymaniem się dłużej przy piłce. Jeśli Piast liczy tu jeszcze na uzyskanie choćby remisu, musi pokazać skuteczność. Właśnie teraz. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Piast Gliwice buduje akcję ofensywną. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. I strzela Szczepański! Groźnie było. Dobra interwencja. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Niepewna była to interwencja. Może teraz wyrównać? Dobrze obrońca, ale nadal może być groźnie. Piłka mija bramkę. Kiepski to był strzał. Można było znacznie więcej wycisnąć z tej sytuacji. Błąd i strata.
Świetny fragment Piasta, wyrównująca bramka wisi w powietrzu. Kibice to czują i też dają z siebie wszystko.
Nie taka zła próba wyrównania. Tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę. To pochwalam.
Błąd, stracona piłka. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Gol, gol! Zostawiają rywala w tyle. Już na dwa trafienia. Nie zostało wiele czasu. Mogą już chyba odetchnąć.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
A więc mamy trzy do jednego. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Jest za linią obrony, uwaga! I dalej groźnie. Tak jest! Mamy kolejnego gola! Przypieczętowują okazałe zwycięstwo. Nie ma złudzeń, kto jest lepszy?
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Obecny wynik cztery jeden. Sędzia kończy spotkanie. Drużyna przyjezdna wywalczyła trzy punkty na obcym terenie.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym